Witaj serdecznie, z tej strony Piotr Gut. Nagrywam dla Ciebie kolejny film, w którym chcemy przybliżyć Tobie ideę krachu finansowego, który nieubłaganie się zbliża. W poprzednim odcinku byliśmy w Kijowie na Ukrainie, gdzie szukaliśmy okazji inwestycyjnych w kraju, którego gospodarka została spustoszona przez odpłynięcie obcego kapitału. Dowiedziałeś się, w jaki sposób zidentyfikować krach finansowy oraz jakie są jego symptomy, jakie są jego objawy. Dzisiaj powiemy Tobie, w jaki sposób przygotować się do krachu. Powiemy to, ponieważ kryzys jest okazją inwestycyjną sprowadzającą wartości większości aktywów do bardzo niskich poziomów. Zanim jednak przyjdzie czas na inwestowanie, bardzo ważne jest, abyś zabezpieczył swój kapitał. I o tym właśnie dzisiaj będziemy mówić. Pewnie zastanawiasz się, gdzie teraz jesteśmy i dlaczego. Jesteśmy teraz w City of London, w Światowym Centrum Finansów. Mało kto wie, ale te kilka przecznic ma status podobny do Watykanu, czyli jest to tak jakby państwo w państwie. Można powiedzieć, że jesteśmy teraz w centrum zarządzania globalnymi finansami. Tutaj podejmowane są decyzje kształtujące światowy system monetarny. Aby wywołać czy zainicjować światowy krach, potrzebne są decyzje właśnie zapadające na najwyższych szczeblach. Te decyzje zapadną właśnie w budynkach, które znajdują się za moimi plecami. W czasach krachu bądź utraty zaufania do waluty najlepszą opcją jest szukanie oparcia w aktywach materialnych, czyli takich, których nie da się dodrukowywać. I są oczywiście jednocześnie płynne. Na przykład mogą to być akcje, które jednak obecnie są bardzo przewartościowane, a indeksy osiągają historyczne maksima. Aktualna hossa trwa ponad sześć lat. Oparcia również można szukać przykład w nieruchomościach, które jednak dzisiaj osiągają również niebotyczne ceny, szczególnie w centrach dużych miast, takich jak Londyn, Paryż, Berlin. A jak pokazał przykład Ukrainy z poprzedniego filmu, rozpad waluty i co za tym idzie podniesienia stóp procentowych przez bank centralny bardzo negatywnie wpływa na wartość nieruchomości. Kolejną opcją są waluty, waluty płynne, waluty takie, które znoszą dobrze kryzys. W historii można zaobserwować, że walutą, która najlepiej przetrwała, przetrwała różne kryzysy, był dolar amerykański. Jednak w ostatnim czasie dolar amerykański wzmocnił się względem większości walut i zyskał ponad trzydzieści procent. Jest dzisiaj bardzo drogi. Dodatkowo stracił mm, status petrodolara, który to podtrzymuje jego siłę przez wiele, wiele lat. A więc w co inwestować? W co inwestować, aby przetrwać z powodzeniem krach? Zaraz się dowiesz. Zapraszamy na wywiad z Traderem dwadzieścia jeden, ekspertem od bezpiecznego inwestowania.
Witamy serdecznie. Kilka dni wcześniej rozmawialiśmy z traderem na Ukrainie, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym ważnym miejscu w Londynie. A dzisiaj skupimy się na tym, dlaczego warto zwiększyć swoją koncentrację przy występującym kryzysie gospodarczym. Witaj, trader.
Dzień dobry.
Jednak zanim zaczniemy naszą rozmowę, przejdźmy do komentarzy, które nasi widzowie zostawili pod pierwszym filmem.
Dziękuję Wam bardzo za wszystkie nadesłane komentarze. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo wiele. Ogromna większość z nich wnosi potężną wartość dodaną do naszego filmu. Szczerze Was zachęcam do przejrzenia wszystkich komentarzy, gdyż każdy z nich wnosi coś wartościowego i pokazuje, w jaki sposób warto zabezpieczyć swój majątek przed nadchodzącym krachem. Piotr na przykład w swoim komentarzu zaznaczył, że on swoje zapasy złota i srebra deponuje w szwajcarskim skarbcu. Tu od razu nasunęło mi się pewne skojarzenie do sytuacji sprzed kilku lat, kiedy to jeden właśnie duży szwajcarski bank utrudniał wydostanie złota ze swoich skarbców, złota nienależącego do banku. Jak się okazało, Piotr nie trzyma swoich metalu w systemie bankowym, tylko w skarbcach należących do prywatnych instytucji. Jest to bardzo ważne. Jeżeli macie swój metal, jeżeli macie złoto czy srebro fizyczne, przetrzymujcie je, ale absolutnie poza systemem bankowym. Beata z kolei napisała bardzo słusznie, że nie ufa instytucjom finansowym. Ja także im nie ufam z wielu powodów. Po pierwsze, instytucje finansowe są potężnie zalewarowane, ale przede wszystkim obecnie zmieniono prawo, wprowadzono tak zwaną dyrektywę bail-in, która zgodnie z prawem pozwala czy to bankom, czy innym instytucjom finansowym przejąć nasze oszczędności. Za nasze oszczędności dostaniemy rekompensatę, którą będą chociażby akcje upadłego banku. Ile tego typu akcje są warte? Odpowiedzcie sobie sami. Robert z kolei zaznaczył, że trzyma swoje oszczędności w koronie norweskiej ze względu na norweski system bankowy. Norweski system bankowy jest obecnie najlepiej skapitalizowanym systemem bankowym na świecie. Zarówno poziom kapitalizacji, jak i poziom płynności w tym systemie wskazuje, że korona norweska jest jedną z walut, które bardzo dobrze poradzą sobie z nadchodzącym kryzysem. Ania Małecka dla odmiany zwróciła uwagę na potrzebę edukacji. Jest to piekielnie ważne.
To, że dzisiaj inwestujemy w dane aktywa, nie znaczy, że powinniśmy w nich trzymać kapitał przez jakiś dłuższy okres, na przykład w perspektywie czterech pięciu lat. Sytuacja na świecie może się diametralnie zmienić. Żebyśmy wiedzieli, kiedy mamy pozbyć się czy to walut, czy to złota, srebra, musimy się nieustannie edukować. Świat finansowy się zmienia. W związku z poszerzaniem wiedzy zamieściłem tutaj Wam właśnie komentarz do jednego z artykułów, o który bardzo mnie czytelnicy kiedyś prosili. Mianowicie w jednym artykule zebrałem moim zdaniem najważniejsze książki, wręcz pozycje obowiązkowe, które warto przeczytać. A co ważne, w komentarzach czytelnicy nasi dopisali pozycje, o których ja istnieniu w ogóle nie miałem pojęcia. Mnóstwo bardzo wartościowych pozycji, czyli jak najbardziej idźcie za tym, co wskazała Ania. Edukujcie się. Sebastian z kolei zwrócił uwagę na pewien dosyć duży problem, mianowicie wiele instytucji finansowych próbowało związać klientów umowami na lata. Z tego typu umów bardzo ciężko jest nam się wyplątać, natomiast tutaj wskazuję na książkę Piotrka Wajdy Podatek od złudzeń. Piotrek jest specjalistą z tego typu właśnie produktów. Bardzo szczegółowo omawia proces uwolnienia się z kleszczy, jakie zostawia na nas system bankowy. Piotr bardzo słusznie stwierdził, że kryzys się kiedyś skończy. Kryzys może być okazją i całkowicie się z tym zgadzam. Kryzysy zawsze przynosiły okazje inwestycyjne dla osób, które były przygotowane. Największe fortuny właśnie powstawały w okresach kryzysów. Ale jeżeli mamy przejść przez kryzys bądź zarobić na kryzysie, musimy się przygotować. Musimy wiedzieć, jak się przygotować, w jakie aktywa inwestować, czego absolutnie się pozbyć, gdyż z taką wiedzą jesteśmy w stanie pomnożyć nasz majątek właśnie na kryzysie. T R K z kolei stwierdził, iż on woli inwestować osiemdziesiąt procent swoich aktywów w kryptowaluty. Ja niespecjalnie mogę się z tym zgodzić. Czemu? Otóż w okresach problemów w systemie finansowym rządy robią różnego rodzaju desperackie ruchy. Ja nie jestem specjalistą od kryptowalut, natomiast w takim otoczeniu obawiam się, że na transfer kryptowalut poprzez różnego rodzaju giełdy mogą zostać nałożone pewnego rodzaju restrykcje. Generalnie jeżeli rząd jest bliski bankructwa, natychmiast zacieśnia kontrolę i próbuje szukać pieniędzy wszędzie, gdzie tylko się da. W takim otoczeniu kryptowaluty niekoniecznie mogą spełnić swoją rolę. Co więcej, poważnym problemem kryptowalut jest fakt, że ich docelowa wartość będzie dążyć do zera, przynajmniej w, w moim mniemaniu. Natomiast my znamy Bitcoina, znamy Litecoin, czy może jeszcze kilka walut. Natomiast właśnie na fali popularności Bitcoina powstało kilkadziesiąt, być może dzisiaj już funkcjonuje kilkaset kryptowalut i między innymi, między nimi dochodzi do konkurencji. Im więcej kryptowalut, tym większa ich podaż i automatycznie niższa cena. Ja osobiście wolę zabezpieczać się w inny sposób niż kryptowaluty. P K dwadzieścia trzy zwrócił uwagę na tak zwany fundusz bezpieczeństwa, czyli gotówkę w sejfie. Gotówka jest piekielnie ważna w okresach niepewności. Nigdy nie wiemy, co nas czeka. Nigdy nie wiemy, czy nie przyjdzie nam zapłacić za lekarstwa, czy za zabieg chirurgiczny dwa, trzy razy tyle niż dzisiaj. Być może czekają nas zupełnie nieprzewidziane wydatki. W takiej sytuacji gotówka jest po prostu bezcenna. Nie złoto, nie srebro, z którego sprzedażą możemy mieć chwilowy problem, bądź może być ciężko ustalić odpowiednią cenę, natomiast właśnie gotówka. Jeżeli nie złotówka, co do której mam coraz gorsze zdanie, zwłaszcza po ostatnich wyborach i obietnicach, to waluty uznawane za bezpieczne. Frank szwajcarski, korona norweska, korona duńska. Odnośnie walut, Konrad z kolei zwrócił uwagę, że on woli trzymać juany. Z juanem jest ten problem, że ciężko kupić jest chińską walutę. Okej, w niektórych kantorach w Warszawie jest taka możliwość. Natomiast dziewięćdziesiąt parę procent inwestorów kupuje juany albo poprzez konta brokerskie, albo poprzez fundusz typu E T F, który lokuje wszystkie, cały swój kapitał w chińską walutę. W sytuacji, w której mamy pieniądze na kontach brokerskich bądź w instrumentach powiązanych przez konto brokerskie, należy się liczyć z tym, że w sytuacji poważnych perturbacji na rynkach finansowych możemy nie mieć możliwości upłynnienia naszych aktywów. Cleo z kolei wymieniła nieruchomości jako jeden z aktywów, w który warto trzymać kapitał. Nieruchomości są aktywem, które doskonale utrzymują wartość bądź zwiększają siłę nabywczą w okresach inflacji. Natomiast w okresach krachów monetarnych, kiedy to stopy procentowe gwałtownie rosną, nieruchomości są dosyć kiepskim aktywem. Czemu? Dlatego, że ceny nieruchomości są zależne od dwóch rzeczy: stóp procentowych oraz od dostępności kredytu. Natomiast właśnie w okresach rozpadów systemów monetarnych stopy procentowe błyskawicznie rosną, tak jak na Ukrainie, z siedmiu na trzydzieści procent, a kredyt praktycznie zanika. Banki, żeby się ratować, muszą zwiększyć swoją płynność, czyli wręcz wypowiadają kredyty, nie udzielają nowych kredytów. A w takim otoczeniu ceny nieruchomości błyskawicznie spadają. Lechu z kolei zwraca uwagę na ziemię rolną. Ziemia rolna jest ciekawym aktywem pod warunkiem, że traktujemy ją w charakterze medium do produkcji żywności. Jeżeli bierzemy pod uwagę ziemię orną jako aktywo inwestycyjne, to musimy mieć na uwadze fakt, że ziemia rolna w Polsce na przestrzeni ostatnich piętnastu lat dała największe zwroty. Zwroty większe od złota czy srebra. Wzrost ceny ziemi rolnej był pchany dwoma czynnikami. Po pierwsze dopłatami unijnymi, które mogą się błyskawicznie skończyć, jeżeli w Europie nastąpi jakiś poważny kryzys, a po drugie właśnie niskimi stopami procentowymi. Także ja bym był sceptyczny dziś co do inwestowania w ziemię rolną. Ruben zaznaczył, że warto posiadać rachunki w trzech bankach najlepiej. Jest to pewne rozwiązanie. Ja osobiście jestem przeciwnikiem trzymania pieniędzy, zwłaszcza dużych pieniędzy na kontach bankowych. Natomiast jeżeli już musimy te pieniądze trzymać w bankach, to trzymajmy je rzeczywiście w różnych bankach i w odpowiedzi Podałem link do artykułu, w którym wskazywałem, które banki w Polsce są najbezpieczniejsze, a które banki, których banków zdecydowanie powinniśmy unikać. Wojtek zwrócił uwagę, że kryzys jest doskonałą okazją do zarabiania na spadkach. Jeżeli chodzi o spadki, to rzeczywiście nie musimy się ograniczać tylko i wyłącznie do spadków akcji, dlatego że to nam jest pierwsza rzecz, która nam przychodzi do głowy. Natomiast w okresach kryzysu, w okresach niepewności, spadki dużo większe od indeksów giełdowych notują obligacje korporacyjne o niskim ratingu, czy tak zwane obligacje śmieciowe. I to jest coś, na co warto zwrócić okazję, gdyż shortowanie tego typu obligacji może być jednym z najbardziej dochodowych zakładów na najbliższe miesiące. Konrad jest kolejną osobą, która stwierdziła, że najlepszą opcją do przygotowania się na krach jest nieustanne poszerzanie swojej inteligencji finansowej. I myślę, że to jest najlepsze podsumowanie waszych komentarzy. Czytajcie jak najwięcej, edukujcie się i zobaczycie, że ta tak zwana tajemna wiedza nie jest wcale czymś trudnym. Jest to coś, co nam się przedstawia jako coś niesamowicie trudnego, zarezerwowane dla osób tylko i wyłącznie z wyższym wykształceniem, z P H D czy doktoratami. Nie jest tak. Edukujcie się, a zobaczycie, że, mocie, że możecie doskonale prosperować w krachów i co najważniejsze, os-, ochronić swój majątek i przy odrobinie szczęścia go przy okazji pomnożyć.
Ok, dziękujemy Wam za tak liczne komentarze, było ich naprawdę bardzo, bardzo sporo. Teraz przejdźmy do wywiadu. Ok, trader, przygotowałem dla Ciebie zestaw pytań. Oto pierwsze pytanie. Na początek powiedz, co sądzisz na temat zbliżającego się krachu?
Znaczy, czy to okresy bessy, czy to bardziej gwałtowne krachy, nie są absolutnie niczym nienaturalnym. To są zjawiska, które występują cyklicznie. Co prawda one są zazwyczaj inicjowane decyzjami politycznymi bądź decyzjami dotyczącymi systemu monetarnego na poziomie tutaj właśnie City of London, następnie zatwierdzanymi na comiesięcznych spotkaniach w Bazylei, w Banku, w Banku Rozrachunków Międzynarodowych. Natomiast spadki, o których my rozmawiamy, one już w zasadzie się rozpoczęły. Kilka miesięcy temu one w pierwszej kolejności pojawiły się na rynkach wschodzących, co jest normalnym procesem. W pierwszej kolejności w zasadzie zawsze kapitał ucieka najpierw z rynków wschodzących. Natomiast one już także dotknęły rynków dojrzałych, takich jak Stany Zjednoczone, Niemcy czy właśnie Wielka Brytania. W tych krajach już indeksy pospadały od kilkunastu do dwudziestu paru procent. Natomiast to jest tak naprawdę początek. Okresy bessy zazwyczaj pociągały ze sobą spadki o sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent.
To, z czym obecnie mamy do czynienia, to jest, to jest dopiero pierwszy etap. No, najprawdopodobniej teraz będziemy mieli pewne odbicie, po czym powrócimy do spadków. Te ewentualne spadki mogą być także bardzo gwałtownie zainicjowane decyzją odnośnie podniesienia stóp procentowych. To, czy stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych zostaną podniesione o pół czy zero przecinek dwadzieścia pięć punktu procentowego, to jest tak naprawdę bez znaczenia. Chodzi tylko o percepcję inwestorów. Dla przypomnienia, w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy Ben Bernanke zasugerował, że podniesie stopy procentowe, błyskawicznie na całym świecie doszło do spadków o osiem czy dziewięć procent i to zaledwie w ciągu jednego dnia. Tak rynki odbierają ewentualne zakończenie polityki zera, zerowych stóp procentowych.
Wiadomo, że krach jest czasem, w którym rynek nie wybacza błędów i tak naprawdę trzeba być mocno skoncentrowanym na tym, co się robi. Mały błąd tak naprawdę może doprowadzić do dużej katastrofy w portfelu niedoświadczonych inwestorów. Dlatego trader, powiedz, jak ty się przygotowałeś w związku z obecną sytuacją, co ty sugerujesz naszym widzom?
Znaczy ja przede wszystkim muszę zaznaczyć, że według polskiego prawa chociażby, ja nie mogę sugerować żadnych inwestycji. Co najwyżej ja mogę gdzieś dzielić z wami informacjami odnośnie tego, co ja robię, odnośnie tego, jak ja postrzegam rynek finansowy. Generalnie na chwilę obecną największą część mojego portfela stanowią metale szlachetne, czyli złoto i srebro w formie fizycznej z dwóch względów. Po pierwsze, one są, ich ceny są negatywnie skorelowane z rynkami akcji, czyli w przypadku, kiedy dochodzi do spadków, kiedy dochodzi do bessy na rynkach finansowych, okresach niepewności, zazwyczaj ceny metali szlachetnych zyskują na wartości. A po drugie, to jest w zasadzie najważniejszy czynnik, złoto i srebro są jednymi z nielicznych aktywów, które nie są czyimś długiem, bądź nie są powiązane z długiem.
Ceny złota właściwie tak naprawdę spadają od dwa tysiące jedenastego roku. Czy uważasz, że za nami już są właściwie, już właściwie jest koniec spadków?
Bardzo ciężko jest to określić, natomiast potencjał do spadków jest bardzo, bardzo ograniczony, chociażby w relacji do potencjału do wzrostów. Obecna sytuacja bardzo przypomina sytuację z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć, kiedy to właśnie w cyklu wzrostowym na rynku złota i srebra mieliśmy dwuletnią korektę, w trakcie której ceny złota spadły o pięćdziesiąt procent. To spadek nawet większy niż ten, którego doświadczyliśmy na przestrzeni ostatnich trzech czy prawie czterech lat. Natomiast to był okres, po którym ceny metali szlachetnych znowu powróciły na ścieżkę wzrostów i chociażby złoto w, od siedemdziesiątego piątego roku do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego wzrosło ze stu dolarów do osiemset pięćdziesięciu.
Wiemy, że jesteś zwolennikiem złota. Czy tylko złoto jest w twoim portfelu, czy posiadasz jeszcze jakieś inne aktywa?
Nie, nie, absolutnie. Ja posiadam różne aktywa w swoim portfelu. Natomiast metale szlachetne akurat wspomniałem o nich, dlatego że one stanowią największą część mojego portfela. Tak. Bardzo dużą uwagę obecnie przywiązuję do gotówki ze względu na płynność. Mam sporą ekspozycję na waluty krajów rozwiniętych, które, w szczególności waluty, które dosyć dobrze znoszą krach.
Okej. Czy mówiąc o gotówce, czy ty posiadasz w swoim portfelu polską złotówkę?
Polska złotówka akurat stanowi część mojego portfela. Są to jakieś tam jeszcze niedomknie, niezamknięte do końca pozycje na obligacjach korporacyjnych, które miałem powiedzmy przez kilka lat. Natomiast w szczególności to są akurat waluty obce. Jeżeli chodzi o waluty obce, to akurat nie jest to dolar ani euro, które od razu się powiedzmy nasuwa inwestorom. Z kilku przyczyn. Po pierwsze, dolar bardzo się wzmocnił na przestrzeni dwa tysiące czternastego roku i pierwszych dwóch miesiącach dwa tysiące piętnastego. W mojej ocenie jest chwilowo za drogi. Euro dla odmiany jest akurat tanie, natomiast euro niesie ze sobą groźbę rozpadu strefy monetarnej. Chociażby w, w sytuacji, gdyby Hiszpania, czy Grecja, czy którykolwiek z eurobankrutów nagle opuścił strefę euro i zaprzestał spłaty długu denominowanego w euro, doprowadziło to do natychmiastowego krachu dwadzieścia do trzydziestu procent europejskiej waluty. W związku z czym, żeby uzyskać na przykład ekspozycję na euro, mam potwierane pozycje na koronie duńskiej, która jest stuprocentowo skorelowana z euro, więc jeżeli kurs euro względem innych walut nam wzrośnie, to wzrośnie także kurs korony duńskiej. Natomiast jeżeli doszłoby do rozpadu strefy euro, to najprawdopodobniej ten peg zostanie błyskawicznie zerwany, tak jak stało się chociażby z pegiem w stosunku do franka szwajcarskiego.
Rozumiem. Okej, mam dla Ciebie już ostatnie pytanie. A najważniejsze dla Ciebie tak naprawdę płynność. A czy widzisz obecnie jakieś inne okazje inwestycyjne?
Znaczy, dzisiaj przede wszystkim najważniejsze jest przechowanie kapitału. Stąd, stąd właśnie ta płynność, stąd właśnie metale i waluty. Natomiast od kilku miesięcy przyglądam się intensywnie surowcom. Czemu akurat surowcom? Otóż surowce przemysłowe są obecnie po czterech latach spadków i ich ceny są na poziomach dużo niższych niż podczas dna bessy z dwa tysiące dziewiątego roku. Czyli mówiąc wprost, surowce przemysłowe są dosyć tanie. Dodatkowo obecna sytuacja przypomina nam sytuację w Stanach Zjednoczonych właśnie w latach siedemdziesiątych, czyli w latach sześćdziesiątych z kolei rozdmuchano wydatki socjalne, nadrukowano bardzo dużo dolarów i ten pieniądz szukał gdzieś ujścia i znalazł to ujście w aktywach materialnych, pompując właśnie do niebotycznych poziomów aktywa materialne, czyli surowce. I to nie tylko surowce przemysłowe, o których właśnie wspomniałem, ale i surowce rolne, które, do których nie dość, że może napłynąć kapitał na przestrzeni kolejnych kilku lat, może to będzie akurat inwestycja dekady, Natomiast warto zwrócić uwagę na fakt, że surowce rolne są po siedemnastu latach spadków. Dzisiaj surowce rolne są trzydzieści procent, na poziomach trzydzieści procent niższych niż siedemnaście lat temu. To jest potężny spadek, zważywszy na ogromną utratę siły nabywczej dolara. Póki co, przed nami jednak październik, czyli historycznie najgorszy okres, jeżeli chodzi o inwestowanie i jeżeli chodzi o zwroty, więc wolę stanąć z boku, przyglądać się po prostu ciągle surowcom przemysłowym, surowcom rolnym. To nie są aktywa, w które trzeba wejść, wejść tu i teraz. Tutaj cierpliwość jest bardzo pożądana. Natomiast y, myślę, że najlepszymi okazjami inwestycyjnymi na kolejne miesiące y, to będzie gra na spadki, czyli tak naprawdę shortowanie drogich rynków akcji, a dzisiaj niektóre rynki szczególnie rozwinięte są piekielnie drogie, y, oraz shortowanie obligacji o niższym ratingu, czy to obligacje śmieciowe, czy to niektóre obligacje korporacyjne, których ceny spadają dużo szybciej w okresach kryzysu, w okresach, kiedy kończy się zaufanie na rynku, właśnie, właśnie niż akcje. Więc może się okazać, że zarabianie na spadkach okaże się najlepszą okazją inwestycyjną na, na kolejne miesiące. Natomiast tak naprawdę to jest tak rozległy temat, że nie starczyłoby nam czasu na dogłębne omówienie tego.
Ok, na temat zarabiania czy szukania okazji podczas występującego krachu omówimy w następnym filmie. Dziękuję Tobie, trader, za ponowne spotkanie i przedstawienie tak naprawdę swoich uwag co do najbliższych inwestycji. A Was zapraszam do dalszej części wideo. Ok, dowiedziałeś się już, w jaki sposób my oraz Trader dwadzieścia jeden zabezpiecza się przed krachem. Jesteśmy przekonani, że ta wiedza zainspiruje Ciebie do działania i Ty również zdążysz przygotować się na kryzys. Już za kilka dni nagramy dla Ciebie kolejne wideo, z którego dowiesz się, kiedy i w jaki sposób zarobić na krachu. Naszym gościem będzie ponownie Trader dwadzieścia jeden, który przedstawi krok po kroku konkretne rozwiązania. Przypominamy, że trwa konkurs z nagrodami o wartości dziesięć tysięcy złotych. Chcielibyśmy, abyś na dole pod filmem odpowiedział na kolejne pytanie, które za chwilę zadam. Niedługo wyłonimy zwycięzcę, a będzie nią osoba, która udzieli naszym zdaniem najciekawszej odpowiedzi na pytanie, które brzmi: w jaki sposób będziesz zarabiał na krachu finansowym? Napisz nam, jakie masz pomysły na pomnażanie kapitału, jakie zakładasz scenariusze i jaki masz plan. W kolejnym filmie przedstawimy, w jaki sposób my się do tego przygotowujemy, a nasz ekspert przedstawi swój plan, abyś mógł czerpać inspirację oraz samemu zarobić na krachu, który na pewno nastąpi. Pozdrawiamy serdecznie z Londynu i do zobaczenia niedługo.